Cześć, tu Beata. Dziś mamy poniedziałek, dwudziestego siódmego lutego, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to Rycerz Pentakli, czy jak w tej talii, Kamel. Tu jest też taki podpis, determinacja. Jest pięknie wpisany w tą talię. Rycerz Pentakli działa z rozwagą i przypomina nam, żebyśmy my też działali z rozwagą. Tu nie ma miejsca na pochopne decyzje, tu nie ma miejsca na podejmowanie decyzji, by, by tak jako zachcianki. Tu jest metodyczne przygotowanie się do wszystkiego. Nawet Kamel gospodaruje zasobami w bardzo rozsądny sposób. Owszem, działa powoli, owszem, do celu zajmuje mu to więcej czasu, żeby dojść do tego celu, co nie zmienia faktu, że on zawsze dochodzi do celu. Dlatego, że um, działa metodycznie, rozważnie, podejmuje takie decyzje niepochopnie, nie, nie pod wpływem chwili czy emocji, tylko właśnie na zasadzie oceny sytuacji, żywioł ziemi, tak właśnie działa. Działa powoli, ale działa skutecznie. Oczywiście potrafi zaszaleć, to jest jasne, ale faktycznie dzięki takiej energii dziś będzie nam łatwiej rozsądnie gospodarować swoimi zasobami. Zwróćmy na to uwagę. To jest też potrzeba takiego dojrzałego podejścia do sytuacji, więc jeżeli przytrafi nam się um, sytuacja, w której no, gdzieś tam te emocje zaczną nam buzować, warto wziąć głębszy oddech, zostawić to na moment, zastanowić się nad tym, w jaki sposób będzie można dojść do celu. To nie musi być najkrótsza droga, to nie musi być najłatwiejsza nawet droga, ale za to będzie taka, która faktycznie do tego celu nas doprowadzi. My jesteśmy w talii Spirit Songs Tarot, tak wygląda ta e, karta. I tutaj się przyda taka właśnie, jak już wspomniałam wcześniej, rozsądne gospodarowanie zasobami, działanie w sposób odpowiedzialny, wytrwały, ale też ta cierpliwość i to przez duże C będzie naprawdę nam bardzo, bardzo potrzebna. Dzięki temu będziemy mogli urzeczywistnić nasze marzenia. Działajmy w sposób cierpliwy, w sposób staranny, nie pospieszajmy niczego. Oczywiście w wyzwaniu może to być takie trochę zbyt konserwatywne podejście. Tyle, że czasami to konserwatywne podejście naprawdę się przydaje. Dobrze jest zadać sobie pytanie, ok, to czego ja tak naprawdę w życiu chcę uniknąć, albo jakich sytuacji chcę uniknąć, jakich konsekwencji chcę uniknąć. To będzie wskazówka, którą drogą podążać, w jaki sposób podejmować decyzje, czy które decyzje rzeczywiście wymagają od nas takiego podejścia. Teraz właśnie nadszedł czas, aby wykorzystać te nasze umiejętności do tego, żeby zrealizować dokładnie to, co chcemy, a przy okazji nie działamy samolubnie, wspieramy również innych. Więc mam nadzieję, że uda nam się wykorzystać tą stateczną energię rycerza Pentakli. Trzymajcie się ciepło. Pa!